Dobra, siemanko. Dobra, siemanko, to nic, nic nie było. Em, dobra, dzisiaj jest druga część, jaką obiecywałam, że w tym odcinku dam wam planszę do tego chyba. Plansza taka, że na końcu odcinka się wyświetla. Tu się też chyba wyświetla? Powinno się teraz wyświetlać. Ale dobra, zaczynajmy odcinek. Na, na starcie zostawcie sobie suba. Nie, nie, dobra. Zostawcie sobie suba i lajka. Z, bez dzwonka. Ale jak, jak, jak ktoś chce dzwonka, to niech sobie kliknie. Jak ktoś chce. Ale suba polecam. Ale bardziej... Dobra, chcę lajka i suba. Dobra, to teraz zaczynamy odcinek. Teraz zobaczycie timelapse, jak wszystko um, tu niosę. Myślę, że wam timelapse będzie fajny, to ja już, ja już to przekładam.
Zatrzymał mnie kiedyś przechodzień. Dlaczego mu palę pod blokiem?
Ja myślę, że wam timelapse wyszedł, jak coś. Będzie seria od dzisiaj w drugiej części o samochodach, więc zaczynamy. Dobra, numer jeden.
Szybkie info, będę będzie się wyświetlać na ekranie oceny.
Mamy taki um, samochód Lamborghini. O, tu. Ale nie ma napisanego. Dobra. I tak to wygląda z przodu. Tak to wygląda. I jeździ. Też ma ładny spoiler. Co można tak. I ładne bardzo światło. I patrzcie, jakie ma rury. Od... Nie, tu nie ma co pokazywać. Dobra, no i tyle. Teraz do drugiego. Dobra, drugi to jest taki. Taki bardziej szary. Wiecie, że mnie lepiej słuchać, bo, bo zdjąłem maskę. Dobra, um, no i mamy takiego szaro-zielonego. Jest tak wygląda z przodu. O, czekaj, walnę w kamerę. Wjechał w kamerę. Dobra. I tutaj mamy napisane E dziewięć. Ej, ja tu naklejkę na odwrót, patrzcie. To jest normalnie, a to jest, no, źle naklejka. A tu? A tu jest dobrze, dobra. To, to nic. Mm, tu jest jakaś rura, to jest naklejka. Jak coś. Jak coś nie było tego, bo te dwa, to one są wsuwane i tak, no. No i tutaj mamy rury, tak, tak. No, rury, rury. No i tyle. Teraz ostatni samochód i no i tyle. Bo nie chcę drugi, drugiego odcinka. No.
Nie, nie, to, to jest żul. Nie, postać mi do tego samochodu zniknęła, po prostu ja nie wiem, gdzie ona jest. Nawet nie pamiętam, jak te auto kupiłem, serio. Miałem jakieś pięć sześć lat miałem. Dobra, no i tak wygląda. Ładne, wiem, tu nie brakuje klocków. No i tyle z tego odcinka. Jak wam odcinek się podobał, to piszcie w komentarzach, żeby no było więcej. Więc to zostawcie suba, lajka i lecimy.